Dzień dobry, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Grzegorz, a przed Wami kolejne Daily Newsy, tym razem przygotowane na 14 września 2020 roku. Zapraszam serdecznie do oglądania, a przy okazji nie zapomnijcie subskrybować kanału i zostawić łapki w górę dla zasięgu. Ruszajmy. Wygląda na to, że Mortal Online 2 jest bliżej niż dalej i to naprawdę dobra wiadomość. Od jakiegoś czasu dostępna jest alfa Mortal Online koncentrująca się na systemie walki. Deweloperzy informują, że zwiększają ilość graczy dopuszczanych do testów systematycznie, co więcej na horyzoncie są również testy stresowe. Będzie to techniczna beta, która sprawdzić ma wydajność serwerów, ale również innych systemów w obrębie Mortal Online 2. Nie mylcie tego jednak z normalnymi testami beta. Techniczna beta zaplanowana została na końcówkę 2020 roku. Zainteresowanych zapraszamy oczywiście na oficjalną stronę. Podobno wszystkie osoby chcące sprawdzić grę mogą liczyć na możliwość zagrania. Nie wiadomo, kiedy dokładnie pojawi się konkretny termin testów, ale na kilka dni przed nim rozesłane zostaną klucze na Steama uprawniające do grania przez kilka dni. Dzięki giveawayowi z darmowymi quest packami populacja w Lord of the Rings Online mocno odżyła. Obecnie można tam spotkać o wiele więcej osób niż wcześniej, dlatego ucieszy Was z pewnością informacja, że Standing Stone Games planuje wydać w październiku nowe mini rozszerzenie do Lotro. War of the Three Peaks wprowadzi nowy raid, nowe wyposażenie, nowe rodzaje mountów oraz pomniejsze nowości. Koszt takiego mini expansion wyznaczony został na 20 do 100 dolców, 20 będzie kosztować standardowa edycja, 60 edycja kolekcjonerska, no i 100 edycja Ultimate. Nie będzie tutaj jednak powiększenia maksymalnego poziomu, ani też nowego regionu. W tym przypadku będziecie musieli poczekać do 2021 roku na premierę pełnoprawnego dodatku. Możemy jednak powiedzieć, że War of the Three Peaks to rozgrzewka przed tym, co czeka nas już niedługo. Nie chce wam się expić? No to wbijajcie do Dekarona. Do gry powrócił właśnie Jumping Event, który pozwala automatycznie awansować naszą postać na 180 level. Tym samym oszczędzamy sobie dziesiątek godzin żmudnego grindowania oraz questowania. Od tego momentu będziecie mogli zakosztować dosłownie endgame'u. Jumping Event jest ograniczony na serwerze Helios, czyli najnowszym świecie, który został otwarty na początku tego roku. Oczywiście razem z poziomem doświadczenia otrzymacie także odpowiedni sprzęt, kolejne skrzyneczki z prezentami za awansem na kolejne poziomy i tak dalej. Jumping Event potrwa do 1 października, obowiązuje jedna gotowa postać na konto, więc nie próbujcie nawet tworzyć kilku bohaterów z taką trampoliną, bo zwyczajnie się nie uda. Zainteresowanych zapraszamy do gry. En Masse upadło i w związku z tym wydawca dogaduje się z firmami w obrębie sprzedaży bądź też przekazania praw do wydawania obsługiwanych przez nich gier. Closers przeszło w dobre ręce, ale co z Tera Online? No nie wiadomo, bowiem En Masse Entertainment milczy na temat dewelopera, który przejmie od nich właśnie tego MMORPGa. Potwierdzono na szczęście, że transfer będzie miał miejsce, bowiem znaleziono wydawcę, który zajmie się tym tytułem. Niestety wciąż nie podano, kto to taki.
W przyszłym tygodniu rozpocznie się transfer kont Tera od En Masse Entertainment do nowego właściciela i dopiero wtedy dowiemy się, kto nim będzie. Pozostaje zatem cierpliwie czekać, chociaż dziwne, że wszystko trzymane jest w takiej tajemnicy. Jak myślicie, kto pokusił się o amerykańskie serwery Tery? Daybreak, może Kakao Games, Mycom, czy może Gameforge? Możliwe również, że Gamingo się zdecydowało. W sumie aż strach pomyśleć, do kogo trafi ta gra. Amazon zdecydowanie z impetem wkroczył w nasz gatunek. Pojawia się New World, poza tym Lord of the Rings MMO, Lost Ark Online, a teraz jeszcze to. Firma jest w trakcie poszukiwania osób, które mogą stworzyć im kolejnego dużego MMORPGa. W opisach dotyczących poszczególnych stanowisk mowa o science fiction, więc nowa produkcja Amazonu zostanie osadzona w kompletnie innym świecie aniżeli New World czy właśnie Lotro. Większość ofert po prostu pojawiła się w zeszłym tygodniu, więc Amazon jest dopiero na początku produkcji takiej gry. Na jakieś większe szczegóły przyjdzie nam pewnie trochę poczekać, może rok, może dwa, albo dłużej. Amazon idzie jednak na całość, nie zamykając się w obrębie jednej konwencji. Pieniądze nie są w tym przypadku problemem. Amazon to wielka i bogata firma, która gdyby tylko chciała, mogłaby w każdym roku wydawać po jednym dużym MMORPG-u. Dlatego tak bardzo ważne, żeby New World odniósł sukces. Niestety nie wiadomo jednego, czy science fiction MMO będzie tytułem PC-owym, konsolowym, czy być może mobilnym. I to tyle w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już niedługo. Cześć!